Siema, siemaneczko, nasi drodzy widzowie, witamy was bardzo serdecznie na kanale Izunka i
JM, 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 JM.
Tada! Taki efekt.
JM.
Dobra, weź, bo jeszcze zaraz ci psalmy będą aniołki śpiewać, a młode dziewice rzucać płatki pod nogi.
Gaćmi.
Tak, gaci pod nogami, tak, dokładnie tak. I stanikami.
Hashtag family friendly.
<laughs> Dobra, moi drodzy, jak wiecie, próbujemy wciąż kontynuować serię TikToki od starej dla starego.
Znaczy ja też mam dla niej, no nie.
Jak wiecie, ja TikToka mam od niedawna i zaczęłam używać. Nauczyłam się udostępniać na Discordzie, więc już nie jestem tym takim berbeciem, albo takim jakimś mułem, albo nie wiem kim, co ogląda TikToki na fejsie, tylko już mam aplikację TikTok i po prostu udostępniam.
Ech. Bo na Instagramie.
Tak wiem, jestem taka zajebista, super, dziękuję. Dobra, wracając.
Moi drodzy, oglądajcie do końca, bo tam na końcu zawsze ciekawe rzeczy się dzieją, moi drodzy, uważajcie.
Moi drodzy, przygotowałam dla JMK dosyć sporo TikToków. Moje wiadomości zaczynają się od stwierdzenia wylew, bo nie mogłam go odnaleźć w osobach do udostępniania. Więc moi drodzy, zaczynamy. Mam nadzieję, że stary jest gotowy. Stary, jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy, nie zapomnijcie dać łapkę do góry.
A co trzeba zrobić?
Łapkę do góry napiszcie w komentarzu. Może chcielibyście też, żeby wasz jakiś TikTok był na następnym odcinku, więc możecie zawsze do mnie na pewno na Discordzie wysłać i wtedy powiemy, że to są na przykład TikToki od kogoś tam, no nie?
Kogoś tam.
Dobra.
Tak, i jeszcze nie zapomnijcie odwiedzić nas na Instagramie, izuna nr 1, wbijcie, zostawcie followka, serduszko pod zdjęciem. Udaje mi się dodawać zdjęcia w miarę regularnie, co jestem w szoku, bo chyba jestem coraz lepszą influencerką. Więc według mnie całkiem spoko mi to idzie. <laughs> Przynajmniej próbuję w tym tygodniu. <laughs> I oczywiście, moi drodzy, nie zapomnijcie o naszym TikToku Cesarzowa Izuna.
Dobra.
Tam jestem rzadko, ale czasami się coś zdarza. Więc zapraszam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie i zaczynamy!
Dobra, pierwszy toki. Twój wzrost VS paczkomat 0 do 1.
I dawno nie miałam takiej chujowej sytuacji. Nie dosięgam do paczki. Ja pierdolę, nie dosięgam do paczki.
O Jezu, jeszcze na koń!
I co mam zrobić? Ej, naprawdę, co mam zrobić w takiej sytuacji, proszę bardzo.
Jeszcze nie ma nikogo, pusty parking, nie? Lipa trochę. Ja jestem za tym, żeby nosić takie coś do zbierania śmieci z takim kijkiem, nie?
Ja nie wierzę. InPost, gratuluję wam po prostu.
I wiesz.
Czemu gadasz w trakcie, jak ona gada?
O.
Przede wszystkim to jest taki, powinno być POV, jeżeli jesteś Izuną. A drugie to, no frajerstwo się odwaliło, no on jeszcze nawet rzucił na koniec, nie?
No pewnie sam wrzucał do tego InPosta.
No bo rzucał, masz, wiesz, na jeb do tego i tak wyszło, nie no.
No ale w sumie no też tak ona obwinia InPost, no to nie jego wina.
Jak nie mógł to słabiej rzucić.
No bo on wiedział, że ktoś przyjdzie mały, tak? Odebrać paczkę.
No nie, nie wiedział. Dobra.
Dlatego zawsze trzeba ze sobą nosić te.
TikTok 3 na 10.
Do łapacze takie.
3 na 10, słabe. Oto jakiś chłop od nowa, czekaj, czekaj, bo jak zwykle
To ja z myślą o tobie.
dla zakolaków.
Takie kudły! Tak na czaro. Czaro ma.
Czaro ma zakola!
Nie wiem, nie podoba mi się. Dobra, TikTok 4 na 10.
Proszę cię, dobry protip, daj 5 na 10 i niedługo będziesz używał.
Nie mam zakol, więc to nie tyczy się mnie. Ja mam dziwną sytuację.
Ale lama ma zakola.
Tak, on jest łysy.
No wiem, <laughs> to ma duże zakola.
Dobra.
Specifically dogs. Four things I learned about Poland by dating a Pole.
Jeszcze raz. Okej.
Number one, be prepared. Babcias can say and ask anything.
<laughs> Babcias.
I'd been dating my girlfriend for 1 month, went to her Christmas party, and in front of her entire family, her babcia asked me, "So do you love her?"
No.
<laughs> Number two, not everyone understands you. I met my girlfriend's aunt the other day and she can't speak English, so she just said to me, "Nie panimajo." Number three, Poles love pets, specifically dogs.
No tak.
Been dating my girlfriend for almost a year and she asks me more about getting a dog than about our future. And number four, houseplants are really a thing here.
<laughs>
My mieszkamy w bardzo małe mieszkanie i już mam może 5 houseplants? Dlaczego?
5 houseplants.
Nie wiem. Może moje kochanie, bardzo kocham powietrze. Ja nie wiem dlaczego.
Bardzo kocham powietrze.
So much air in our room.
Nice.
What else have I missed? Let me know.
Ale to, że mówi w miarę jeszcze po polsku, jakby tam niektóre takie wstawki, to świadczy o tym, że jeszcze z tą dziewczyną jest.
5 na 10, nie? Nie, no takie w miarę, nie? W miarę, w miarę. O, tu jakiś amant.
Mhm. Gucci na klacie, znaczy na czole.
Hey, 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 what's your name?
Ola.
Hola, ¿cómo estás?
Jestem Ola.
Oh, jestem, ¿cómo estás?
Kurwa, my name is Ola. Ja pierdolę.
<laughs> Piękne, piękne.
Biedna Ola.
On mi przypomina... Poznałem podobnego człowieka, wyglądał do niego podobnie. Tylko że go w Danii znałem, no.
Okej.
I on akurat gadał po portugalsku, no tam był biedny, nie? Ale nie, no dobre to było, śmieszne na Izuna.
Biedna Ola.
To takie 7 na 10 już niech będzie. Już niech będzie ci, Izunko, 7 na 10.
Dobrze, niech mi tak będzie. Jestem za.
Okej. Okay. Pow, ten jeden były pracownik, który odwiedził starą pracę.
Nie gadaj, że dalej tutaj pracujesz. I Darek cały czas jest szefem?
<laughs>
Na 12 cały czas? Widzę, jaką tabakę masz teraz. I od czasu mojego odejścia to nic się nie zmieniło. U mnie?
Cwaniak jeden.
Daj spokój, nie ma co gadać. No dobra, powiem ci. Znalazłem dwa razy lepszą pracę.
Tak, więcej zarabiasz pewnie jeszcze, nie?
Owocowe czwartki, kawa bez limitu. Pracuję dwa razy mniej, a mam trzy razy więcej pieniędzy. Zobacz. Kupiłem to z pierwszej wypłaty. Jakbym dalej tutaj pracował, to nigdy bym nie mógł sobie na to pozwolić.
O Boże.
Ej, co ty taka smutna? Nie przejmuj się. Ty też znajdziesz lepszą pracę.
Tak, ciekawe.
Co prawda może nie u mnie, no bo jeszcze szukamy nowych pracowników, no i masz za małe kwalifikacje. No ale jak się coś zmieni, to dam znać.
<clears throat> Ej, dobra. Taksówka na firmę już czeka. Będę leciał.
Dobra, 2 na 10, nie podobał mi się, beznadziejny ten TikTok.
Oj, to chodzi o bycie skurwysyńskim człowiekiem.
Dobra, ja rozumiem wszystko, ale no, brzydkie. Nie podoba mi się w dupę ten TikTok.
Nie wszystkie TikToki muszą być ładne.
Ten jest chyba ode mnie. Takie słodkie.
No tak, wiadomo, że
Co?
Judith malutka i w ogóle.
No.
I cały czas dorastała z Daryl.
<laughs> Czytam w tagach jej imię, bo nie pamiętam.
Co? Nie, pamiętam. Przy Darylu miałam chwilę takie...
No.
A z Darylem dorastała w sumie chyba dłużej niż jej ojciec jak był, nie?
No. No, w sumie tak jakby...
No to tak jakby jej ojciec, no nie?
No, no dobra, ocenię, bo to ja ode mnie.
Wychowywał. No co? 2 na 10 nic nie wnosi.
Bo ty jesteś dziwna.
Haha. Zemsta jest słodka.
To nie jest zemsta, jeżeli uważasz, że coś jest fajnego i
Welcome to
O Jezu, żartuję.
powiesz, że jest do dupy.
Nie jest... No, nie było fajne, takie obojętne było.
flight 4661 to Riyadh.
Okej?
Jebać Kaczyńskiego i cały rząd jego. Please remember to keep your face mask on at all times. Zawsze i wszędzie PiS jebany będzie. Welcome to flight.
Dobra, takie 4 na 10 słabe. Chyba już to gdzieś nawet widziałem.
Serio? Ale ja i tak nie mogę wierzyć, że ona to tak powiedziała.
Nie, wydaje... Wiesz, że głos można podstawić, nie?
Można?
Tak. Więc to nie jest powiedziane, że to jest prawdziwe.
Tak.
Dobra, next Frage Peter. No. Kiedy nordyckie dzieci się wyprowadzają. O, nasze torebki z Ikei.
Też ci mama dała.
No, to jeszcze jakby moja mama była nordycka, nie? Ale mniejsza. Ale taka jakaś, taka bardziej elastyczna mnie się wydaje. <laughs> Remember, używaj torebki z Ikei. Ale bez kitu nieraz dupę ratowało. Bez kitu.
Bez kitu.
Nie no, fancików bym tam nie wziął.
Ja też. Zakupy, tak.
Drewno? Nie. Co? No w sumie to jest torebka do wszystkiego, moi drodzy, nie?
Tak, kwintesencja wszystkiego to jest torba z Ikei.
Dobra, to takie 7 na 10 było fajnie i dźwięk dobrze podstawiony.
A jak się wyprowadzaliśmy, to też twoja mama dała nam torbę z Ikei.
No dało, dało. To było eleganckie. Dobra, na następne. Przyszedł zrezygnować z pracy, bo u mnie w firmie nie ma dupeczek.
Słuchajcie, do dzisiaj myślałem, że słyszałem już wszystko.
Ta?
Otóż przychodzi dzisiaj do mnie młody współpracownik w jednej z moich firm i mówi, że myśli o tym, żeby zmienić firmę, przenieść się gdzie indziej.
Milenialsi.
No i pytam się, czego ci brakuje? Kasa się nie zgadza? Nie, kasa się zgadza, podział kasy jest ok. Szkolenia? Nie, szkolenia są super. System wsparcia? Nie, system wsparcia jest super.
No i tak pogadaliśmy i jak mężczyzna mężczyźnie, no wyszło na to, że brakuje mu dupeczek w firmie, a ma 20 parę lat, więc no rozumiesz, Michał. No. No i właśnie kurwa nie rozumiem. Może ktoś z was mi wyjaśni, bo już mi się wydawało, że ogarniam dwudziestolatków. Nie ogarniam.
Jednak nie. Ja pracuję w miejscu, gdzie są same kobiety. Starsze.
Brakuje ci mężczyzny?
Brakuje mi bardziej mężczyzn, bym powiedział nieraz. Wydaje mi się, że to musiał jakiś być singiel, nie? Bo może myśl to, wiesz, że o jakieś młode dupeczki czy coś.
Że w pracy może ogarnia.
No tak to.
No, tak smutno trochę, ale z jednej strony jak się kasa zgadza, wszystko się zgadza, przecież dupeczkę można znaleźć gdzie indziej też, nie?
Po co robotę zmienię? Ta. Dobra.
Nie tylko w robocie.
TikTok takie solidne 5 na 10. Nic jakiegoś mega takiego fajnego, też nie jakieś nieśmieszne.
Za dużo oglądasz, dlatego nie widzisz.
Nie wiem. Nie wiem, dla mnie to niezabawne.
To nie jest zabawne, to jest przygnębiające trochę.
Smutne, przygnębiające. No.
Ale
Ladies and gentlemen.
ja ci tego TikToka dawno wysłałam, ja nie pamiętam dlaczego.
Dobra, ale jesteś ostatnie kilka zostało, więc oglądamy.
Cześć.
Kocham cię.
Dzięki.
I mam pytanie o Tell Me a Story.
Tak.
No.
Co najbardziej ci się podobało w tym serialu i co byś mógł zmienić, gdybyś mógł?
Aha.
Well, bardzo mi się, I mean, I love the character.
In Polish.
A kurczę.
<laughs> Od razu kurczę!
Cholera jasna. Nie podoba mi się ten charakter.
Zły.
Niezły.
On powiedział, że mu się podobał wcześniej.
Nie, taki, on był trochę taki
No tak, on to taki, wiesz.
wilkołaki.
<laughs>
No, on był taki niezły, tylko taki, jak się mówi, no zgubiony, właśnie.
A, zgubiony był.
Zagubiony.
A, zagubiony.
Ja to lubię, no bo ten w Vampire Diaries oni wszyscy tak, Stefan nie był taki zgubiony.
Powiedział, że go nie lubił.
<laughs> Stefan nie był zgubiony.
Ja lubię.
A ja lubię, ale...
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja lubię wilkołaki.
Co mógł zmienić w tym serialu?
Wilkołaki?
Może żeby był wilkołakiem w ogóle. To było bardzo fajnie.
O Jezu.
Cześć, kocham.
Ale ogólnie on nawet śmiesznie po polsku gada. Polskie pochodzenie ma, czy tam babcie, czy tam coś.
Ja wiem, że on się stara.
No też nie praktykuje polskiego, no to co, ma po polsku gadać dobrze, płynnie jak my.
No nie. Ale że on tak po polsku. Wredna kobieta.
Okej, ogólnie TikTok nawet śmieszny, dałbym 6 na 10.
Śmieszny 6 na 10. Wcześniej był jakiś bardziej gówniany. 7 na 10.
Dobra, moja ocena, cicho.
Zaniżasz.
Okej, kiedy dajesz przez przypadek dziecku miętową pastę do zębów.
What's the matter?
Why is it spicy?
<laughs> To było dobra, dobra, 8 na 10, to było dobre.
Tak!
Dobre, dobre. Okej, to jakieś kolejne.
No.
Co powiedzieć szefowej, gdy cała...
Partię rękawic.
Ktoś wie, jak to naprawić?
Zrobiliśmy względem.
Bo ja nie wiem. Mama mnie zabije.
Skisnę?
Ktoś wie, jak to naprawić?
A jeszcze ten młody chłopak, co zepsuł, pamiętam z wcześniejszego TikToka.
To śmieszne.
Dobra, to było nawet śmieszne, 8 na 10. Skisnę. Siasiukę.
Siusiukę.
O, dobra, następne.
Siusiakę.
O, to jakaś Landrena.
O, to się szykuj.
Why did you change so much? Dlaczego się tak dużo zmieniłaś? Nie wiem. <laughs> I'm happy. O kurde. To naprawdę ten, czy to jest...
No tak, patrzyłam na twarz 4 razy, oglądałam tego TikToka, tak. To jest identyczna twarz.
Dobra, 3 na 10, nie?
Ale byłeś zaskoczony. Widziałeś, jakie miała bicepsy?
O, byłem. Tutaj już ma dużego pizza. Więc wiesz, nie to, że on się nabijał, no ale...
Tam był jeszcze większy.
Ach. Page Domas. Ach, nie wiem. Ja bym się tym nie chwalił. Że się zmieniłem w dziewczynę na przykład. Aha, w urzędzie. Ale ludzie mają na bani, nie?
Zobacz, jakie on ma zdjęcie.
Chodzi o dowód osobisty? A ma pan obywatelstwo polskie?
Jakiś gościu się znalazł, co chce mu pomóc.
To niestety nie może pan być.
<laughs>
No i najlepiej do Urzędu Wojewódzkiego, bo oni są w takiej większej skali, że tak powiem.
Musi pan mieć imię i nazwisko i PESEL. Ma pan PESEL?
Ale słodkie.
To nie dostanie pan dowodu, no i co? A wygląda pan na 8.
<laughs>
Pomarszczony.
O Jezu. Dobra, za fajny pomysł
Globalny. Po co pan tutaj w ogóle przyjechał? To nie jest tak fajne.
i to, że on w ogóle poszedł do tych urzędów, to daje 9 na 10, nie?
Odważny gościu, nie?
Tak, fajnie, fajnie to wyszło i kostium fajny, zajebiste, nie?
I że nikt go nie pogonił w sumie, nie? Ale wygląda pan na 18 gościu, zmarszczony jak skwara, ale dobra.
Dobra, moi drodzy, ostatni TikTok jest ostatnim, <laughs> jest ode mnie.
Jest ostatnim, ostatni TikTok jest ostatnim.
Na dzisiejszym odcinku. Bo wiecie, no bo ja różnie podchodzę do różnych rzeczy, tak jak ten TikTok tak samo mnie motywował do różnych przemyśleń, więc...
Tak. Okej. Serio chcesz się teraz poddać? Nie pamiętasz już, co powiedział Ronaldo?
No.
No i co powiedział?
No zaraz będzie.
Przyzwyczaj się do swojego losu i zamknij kurwa pizdę.
Okej, 10 na 10.
No jak Rafonix, kurde, klasyk.
Myślałam, szczerze, myślałam, że będzie siu.
Tak?
No.
<laughs> To się nie spodziewałaś tego.
No nie spodziewałam się, ale bardzo motywacyjne. <laughs> Rzeczywiście.
Fest motywacyjny.
Dobra, rozwaliło wszystko. No i takim akcentem, moi drodzy, zakończymy dzisiejszą serię TikToki od starej dla starego i od starego dla starej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę i jeśli chcecie też wziąć udział w czymś takim i podesłać nam TikToki, to jak najbardziej możecie, wysyłajcie do JM-a, napiszcie komentarz, że w następnym odcinku chcielibyście, żeby wasze TikToki wzięły udział i że wysyłacie na priwa i JM po prostu to zbierze i będziemy oceniać wtedy wspólnie.
Napiszcie komentarz. No.
I wtedy będzie seria Stara i Stary oceniają wasze TikToki.
Dokładnie. Dokładnie.
Więc moi drodzy, widzimy się za tydzień. Pamiętajcie o lajeczku, komentarzu i oczywiście jeśli jesteście nowi, to zasubskrybujcie, a także odwiedźcie nas na Instagramie, izuna nr 1, wbijcie, zostawcie followka, serduszko pod zdjęciem i oczywiście pamiętajcie o myju, myju rączkach. Trzymajcie się, cześć!
Nera.
No.